Tak jest, EA naprawdę przyznało rekompensatę graczom, w związku z czym wczoraj te karty ICE cholernie poleciały w dół, a rynek po prostu został zasypany Gabrielem Jezusem. Z miliona do 500 tysięcy Jezus trafił do mnie w formie niewymiennej i mam nadzieję, że do wielu z was też. Dałem wam znać jak coś, mam czyste sumienie. Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimate Team. Paczka z niespodzianką. Do trafienia mamy karty Numbers Up, Ones to Watch, Team of the Group Stage i jeszcze jakieś chyba Rule Play, no wiecie co, łamacze zasad, coś w tym stylu. Składzik przygotowany, nie przedłużamy też. Warto zrobić to wyzwanie, ponieważ tutaj dostajemy kolejny token, ten zielony, który będziemy mogli już przepalić 26 grudnia, wiecie, na tę paczkę Ultimate, czy to jakieś stroje ikon, czy to 10 razy 85+, lub też dwóch piłkarzy. Oczywiście to jeszcze nie jest ta paczka tutaj. Jak mnie to wkurza, naprawdę, po prostu pokażcie te karty i tyle. Nikt nie chce oglądać tej animacji, a ja tracę cenne 5 sekund. Mamy też kolejne zimowe wyzwanie, też przygotowałem, żeby nie przedłużać, żeby wszystko dzisiaj było sprawne. Nagrodą jest kolejny, już w sumie dziewiąty token i mieszana paczka piłkarzy Prime. Mówię dziewiąty, choć ósmego jeszcze nie zdobyłem, bo ósmy jest ten z zadania z Mystery Ball, co pokazywałem wczoraj. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, jeśli film wam się spodoba i my lecimy. Ones to Watch, buntownicy, Numbers Up, to GS. Dobrze zapamiętałem Diogo Jota, Diogo Jota, ponieważ dzisiaj wieczorem te karty dostają upgrade, to będzie...
5 hours later.
Mogło być gorzej. Dobra, podgląd złotej paczki, może jeszcze tutaj coś poleci. Uuu, kolejne fajerwerki, to nie Mendy. Ej, 85, chyba opłaca się kupić tę paczkę. Ile za takiego Griezmanna? 8000, no to biorę. Udany pack opening. A coś mi mówiło, by kupić wczoraj Diogo Jotę, no postawiłem na Fabinho. Fabinho spadł do 420 tysięcy, Diogo Jota wczoraj był chyba przez chwilę za 250, teraz już 320, więc niestety nie zrobiłem najlepszego interesu, ale dobrze, dzisiaj jeszcze trochę paczek będzie, ponieważ mam zamiar skończyć kwalifikacje. Dzisiaj, no tam, znaczy jutro rano, kończy się sezon. Jestem gotowy na wszystko, ponieważ brakuje mi chyba już tylko 4 spotkań do no 5. Muszę rozegrać 5 meczów, by bić 90, mam ulepszone nagrody, więc w sumie jutro nagrody za pół miliona monet. Będą srogie paczki, plus zrobię prawdopodobnie ten Mystery Ball, więc trochę się dziać będzie. Tak naprawdę brakuje mi tylko jednego zwycięstwa, by zakwalifikować się do ligi weekendowej. Mam bilans 4-0. No i jest. <laughs> Gabriel Jesus zastępuje u nas Karima Benzemę, no ja nie ukrywam, już trochę nim pograłem. 12 bramek w 7 spotkaniach. Ta karta jest chora. Jeszcze sprawdzałem, czy mogę mieć więcej zgrania. Trochę boli to, że ten Fabinho nie jest zgrany z Jezusem. Mógłbym zmienić mu SPO na SP. Zrobię to, stać mnie. Tym Fabinho też trochę pograłem. 8 bramek w 15 spotkaniach. Z czasem go polubiłem. Okej. Vini, Neres, Xavi, spokojna drużyna. Fajnie byłoby wbić tak szybko piąte zwycięstwo i kto wie, może nawet powalczymy o coś więcej dzisiaj. Ale wszystko zależy od tego, Jaki poziom będą prezentowali rywale? Czy to będzie spacerek, czy jednak mocny tryhard? Na lepsze nagrody potrzebuję 8 zwycięstw. Nie ukrywam, jest lekki ból po tej paczce <laughs> z niespodzianką, bo oczami wyobraźni widziałem tam tego Diogo Jotę w szczególności, że udało... Dalglish, co ty odwalasz? Udało się trafić te karty numbers up. No ten Diawara do niczego mi się nie przyda, znaczy no dostanie +1 do oceny ogólnej, to go po prostu przepalę gdzieś. Dobrze, że spalony. So, Fabinho musiał to wygrać. Jesus! Jeszcze... co? Jesus? Fabinho zza pola karnego, Dalglish! Tragedia, ja tego nie komentuję, nie cieszę się, bo to był jeden wielki wylew. A w między... Czerwona kara, ale dzban, ale dzban, choć nie wiem czy nie... Kurde, czerwona. Nie przemyślałem tego, przepraszam, będzie rzut wolny, a ja muszę <laughs> zrobić jakąś zmianę. Zejdzie Kenny, wchodzi Fellaini i Sow będzie naszym SO. Babu, co się dzieje, co się dzieje? Kompletnie nie ma kleju w tym spotkaniu i teraz Jesus. No co, od razu do Winiego, spróbujmy, będzie miał mnóstwo miejsca. Vinicius Junior mocno uderza, 2-0. Perfekcyjnie wykorzystana kontra. Trochę bałem się, że schrzaniłem z tym podaniem, bo zrobiło się gorąco, ale no muszę ufać moim najlepszym piłkarzom i to się opłaciło. No nie, niestety są tutaj złapany, ale Neuer w porę. Czysto? O kurde, nie wiedziałem, że Mbabu tak z lewej nogi potrafi. A spróbujmy Antony! Kurczę, precyzyjnego zabrakło, bo tak idealnie wyszedł ten bramkarz. Szkoda. Kłopoty, Korea uderzy po długim, zachował zimną krew, zachował zimną krew, niestety 2-1, szkoda, że tak naprawdę no nie mam braków w obronie, ale tak jakoś czuję, że jest ona luźniejsza. A zdjąłem na pas... no... Neres Korea to jest gol 2-2, żałosne, kurde! Niestety, no od stracenia drugiej bramki za dużo nie stworzyłem. Czuć niestety tę przewagę jednego piłkarza i boję się, że zaraz będzie już po ptakach. Złe wybicie, Gabriel Jesus, Matko Boska! Przecież to byłby nieprawdopodobny koniec tego spotkania, ale niestety. Nie wiem, czy dobrze bym przyjął, bo raczej obrońca by mnie od razu wszamał, ale warto było zaryzykować, tylko czy nie stracę przez to gola teraz? Może jeszcze jedno podanie Mbabu? Dogrywka. Okej, przepresowałem na samym początku Vinicius Junior. Proszę, zrób to! Dobitka! Nie, nie! Jesus i proszę! Strzał gol! 3-2, to miało trafić do Fellainiego. Ogromny fart, ale dobrze, że Acheampong tak wszedł, no wpuściłem go z ławki, bo mu ufam. Ma niesamowitą lewą nogę, ma to tempo, ma ten dribbling. No i jak widzimy, również inteligentnie potrafi ustawić się w polu karnym rywala, super.
Ojeny, ale ciastko i proszę z prawej! Musi być! No nie wierzę, ten Marquinhos! Niakate kontra Neres, Neres! I czy to Precel Kimpembe do niego podejdzie? Nie, to będzie Neres, faulowany, ale poszkodowany, no niby nie powinien wykonywać jedenastki. Gdzie on przymierza? Neres kontra Neuer! W sam środek, cholera. To nie koniec emocji. Nie, no Korona, miałeś się tu podłączyć do tej akcji. Dobrze. Czaczapong będzie bohaterem. Cholerny Kimpembe. Mamy rzuty karne. Mogłem się tu lepiej zachować, spokojniej. No niestety ja strzelam jako pierwszy, że... Puściłem L1, bo przypadkowo nacisnąłem, nie wierzę. Neres w sam środek, rywal to chciał powtórzyć. Korona na zielonym 1-0. Xavi może znów środek. Ach, okej, czyli każdy będzie strzelał w to samo miejsce. A Champong Co jest? Pff, naprawdę tu strzelił. Palce mi chyba zjeżdżają, nie wiem, Wini 2-1. Zobaczmy Openda kontra Neuer, to było przewidywalne, mamy prowadzenie. No i teraz trzeba strzelić. Marwan Fellaini, jest zielone! Jest koniec! Wygrywamy te rzuty karne. Źle <laughs> wyliczyłem, nie wiedziałem, że to jest ostateczna jedenastka. No tak, tak jest, piłka wpadła do siatki, ojeny. Mamy 5 zwycięstw, spróbujmy powalczyć o coś więcej. W ramach przerywnika player pick, może Fabinho, może nie. Zgodnie z zasadami futbolu Syle musi sobie odpocząć, zastąpi go Sol Campbell. Okej, Cantona, Ruben Dias, Van Dijk, solidny środek obrony, którego trochę się boję. Oczywiście wygrywać już nie muszę, ale skoro mam najlepszy bilans w kwali, czyli 5-0, to spróbować mogę. Czyżby to miał być taki początek? Mamy 6. Ej, tak w ogóle to sobie myślę, że na lewą obronę João Cancelo by ładnie pasował. Zorientowałem się, że przecież nie muszę ciągle grać tym Davisem, kto mi każe. O, 169 tysięcy z cieniem, pięknie. Okej, po 2 minutach udało się znaleźć rywala. Żadnej specjalnej karty, ale jest jeden wyjątkowy napastnik, Cristiano Ronaldo. Boję się, bo gość na pewno potrafi grać z takim składem. Znaczy to nie jest zły skład, no też jak gadam jak potłuczony, ale ma wszystkie pozycje wypełnionymi prawie że najlepszymi możliwymi graczami z Premier League. Jeśli chodzi o zwykłe wersje, więc w rękach naprawdę dobrego gracza to taki skład to wiecie. I do toców mógłby wystarczyć. Okej, widać, że prostopadłe opanowane do perfekcji. Niakate nas ratuje.
No dobra, z tymi pozycjami przesadziłem, bo ma też Phila Fodena, ale prawie gola Rashfordem zdobył, ma rzut rożny. Choć ten Foden na początku gry świetnie sobie radził. Ronaldo na krót... Ale to schrzanił, przecież to... No chyba, że i tak będzie gol Fodenem. Podanie... Babu, to było... Nie, co ja zrobiłem? Neuer! No moja wina, to jest moja wina. Przestraszyłem się składu rywala. Psycha siada. Rywal próbował schematu, więc ja też mogę. Cyk, Antony i to musi być gol Niakate 1-1. Cancelo, bajeczne podanie, Dalglish 2-1. No i powiem wam, że bardzo mi się to spodobało. Użył tutaj oczywiście swojej prawej nogi. Znalazł Szkota. Okej, okej. Okej, rywal nie zablokował mi możliwości rozegrania schematu, ale próbuje coś innego! Ha! Dalglish, dobrze, Antony, lepiej podać niemu Kenny, wchodzimy w pole karne, Nazie! Nie no, Alisson sobie jaja teraz robi. Nie wiem, może po takiej interwencji będzie musiał przejść jakąś terapię, ale no żeby... Oh. Nie, nie, proszę, Neuer, dobrze, no nie, jak... Przyciskamy gościa, 4-1-2-1-2, pressing po utracie piłki. Babu idzie na SPD, na prawą obronę Trent Alexander-Arnold i jeszcze Corona jako SPO. O, rywal wprowadził Messiego za Rashforda, choć kto wie, może jest wypożyczony. A, i jeszcze Ginola, czyli... Nie wiem, challenge sobie robił czy coś. Frankie to będzie gol. <laughs> Niesamowite. Nie, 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 przecież Syle! Ale Son odwalił. Bardzo źle musiał wygiąć drążek mój przeciwnik. Szczerze, jeśli to przegram, to będę rozczarowany, bo... Pierwszą bramkę mu podarowałem, druga to też była taka, jeszcze patrząc na to, że chwilę wcześniej mogłem sam strzelić. No co to jest? Ronaldo Niakate zamulił Ginola, gol. Kompromitacja. Jedno przejęcie, jedno podanie do przodu, tego potrzebuję. Spalony, spalony, spalony. Nie było, no to po meczu, niestety. Chyba że te... nie. Nadal jest szansa na pierwszą rangę, ale jak mnie tam rywal szybko rozwali, to wyjdę. Ło panie. Czerwony Salah. Jezus, czy będzie ten gol? No co jest? Ja nie mogę, ja po prostu nie mogę strzelić. Nie wiem, rywal tragicznie zaczął to spotkanie, szczerze nie wiem za bardzo, co się dzieje. Teraz Dalglish, no za mocne podanie, jak mnie to boli, że brakuje takiej żałosnej, prymitywnej dokładności, no. Dalglish, no sprytnie piętką wchodzi ten Jezus i jest! Nie. Proszę. 1-0 Gabriel Jesus, to jest jego oficjalnie pierwszy gol na YouTubie. Może pójdziemy za ciosem, Dalglish 2-0. O kurde, ale błyskawiczna akcja Fabinho! No na was, daj spokój sobie już. Co, skończę nim czy nie? Spróbuję.
Spodziewane bramki to ja w tym meczu powinienem mieć, nie wiem, chyba 4-5. No a rywal trafia teraz, tak zagadałem tego gola, żebyście nie zwrócili na to uwagi. Antony zza pola karnego, nie ma. Wchodzi Achampong za Antoniego, potrzebuje trochę pewniejszych strzałów. No cholera jasna, bo nie może to pójść do Jezusa, który nie był na spalonym. Achampong idealnie uważał, by nie spalić, proszę, prawa noga dobitka Winiego, jest, jest, 3-1. Op, Achampong, skończ to proszę, lewa. Nie, to jest... Dobrze, że prowadzę, bo gdyby to był jakiś remis czy coś, to ja bym wyszedł z siebie. Czyżby Mane? Pff, jakby to przeleciało mu pod pachą, to wpuściłbym Fellainiego. Panie sędzio, już naprawdę po co 2 minuty doliczone? Skończmy tę kompromitację. To jest moje chyba najgorsze zwycięstwo w tej FIFA. Naprawdę kompletnie nie czuję satysfakcji. Chcę zobaczyć, ile ja celnych strzałów tutaj oddałem. Nie mówię, że wszystko powinno wpaść do siatki, ale 3-1? Nie, nie, za mało. 20 strzałów kontra 4 strzały rywala, 6,4 oczekiwanych goli, 14 celnych. Hit. Okej, pytanie brzmi, czy to będzie prezent, czy jednak wyjdzie przy 0-0? Chciałbym zobaczyć te nagrody za pierwszą rangę po tych meczach, które grałem przed chwilą. Nie ukrywam, psychika nie jest w dobrym miejscu, ale tak rywal nie naciska tego X-a, boję się, że jednak prezentu tutaj nie będzie. No, zakolejkował pauzę i tak jest. Będę musiał to wywalczyć. Okej, Szymon Banza, nowy Awar, o którym zapomniałem wspomnieć. Fajnie wygląda, jak co roku, ale szczerze dam wam chyba spokój od Awara, choć 150 tysięcy od zera może go zrobić, tak w razie czego, by nie żałować w przyszłości, przemyślę to. Jesus, zacznijmy to od gola, Vinicius Junior 1-0, tragiczna interwencja bramkarza i to jest niesamowite, nie? Przed chwilą Navas to by to wyjął swoimi klejnotami, a tutaj Donnarumma zalicza taką wtopę. Babu, ojojoj, to jest to wejście. Antony, daj nam pierwszą rangę, podanie, Dalglish 2-0 w 13 minucie. I znów Antony leci, tym razem może on to skończy. Antony, mocno, ciekawie, ale nie będzie... <laughs> 3-0. Mamy po raz pierwszy pierwszą rangę w kwalifikacjach, bilans 8-1. No i powiem wam, że jestem naprawdę dobrze nastawiony do tej ligi weekendowej. Szkoda, że nie mogę jej rozdzielić na 3 dni, ale wierzę, że 2 mi wystarczą. Mamy potwierdzenie. Boom! Chociaż tutaj mogę wam pokazać pierwszą rangę, bo nie ma szans, <laughs> że wbiję kiedykolwiek 19-1. A może? No i co my tu mamy? Mega paczka, złota paczka rzadkich kart, jedna duża złota paczka, czyli wartość jakoś, nie wiem, około 100 tysięcy. I teraz pytanie brzmi, czy było warto się tak męczyć? No, chociaż taka satysfakcja wewnętrzna została przeze mnie osiągnięta, że zrobiłem To 8 do 1, ale czy gra mnie za to wynagrodzi? No jak chociaż fajerwerków nie będzie, to się załamie. Paczka druga, fajerwerki, czyli moje życzenie zostało spełnione. Aleksandro, warty 1000 monet. Spokojnie, nie... Oj, myśliwy tam był. Chciałem powiedzieć, że od kaski mi raczej nie odbije po tych paczkach. Złota paczka rzadkich kart. Same rzadkie karty. No i znów myśliwy, ładnie leci. No i najlepsza paczka, mega paczka. 3, 2, 1, fajerwerki. Co to jest? Ziyech, 84. <laughs> Raczej już nie będę próbował ponownie wbijać tej pierwszej rangi, byleby mieć drugą, byleby mieć kwalifikacje, oddać te kilka winków i tyle. Dajcie Fabinho spika, bo chciałbym kupić sobie tego Diogo Jotę. No zasłużyłem, 8 do 1 zrobiłem, jej! Dobra, jeszcze jeden. Będzie czy nie? O, Hurricane 90 i bardzo dobrze. Dobry foder, może się przyda do ikony. Mówię o ikonie, no bo słuchajcie, w piątek Wigilia. Fajnie byłoby otworzyć jakąś mocniejszą paczkę spod choinki. Wszystko zależy od tego, co wpadnie w nagrodach. No mówię, będzie tam dużo paczek, oby poleciały te wysoko ocenione karty. Od zera to wyzwanie kosztuje 330 tysięcy. Kilku wysoko ocenionych zawodników mam, więc no raczej w piątek spróbujemy jeszcze raz trafić Petita. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się nie zanudziliście. No myślę, że dostarczyłem wam emocji, trafy zostawiamy na jutro. Trzymajcie się, cześć!